Cześć, cześć, po jakby nie było długim czasie. Nasza codzienność tak pędzi, że zatrzymanie się na dłużej często wydaje się niemożliwym. Wydaje się, że kiedy się zatrzymamy, to wszystko runie jak domek z kart. Ja tego zatrzymania bardzo potrzebowałam i nadal go potrzebuję ze względu na odzyskiwanie swojego zdrowia po gigantycznym kryzysie w moim życiu, największym, jakiego do tej pory doświadczyłam, który totalnie odmienił kierunek mojego życia. I co prawda to życie teraz jest wspaniałe i najbardziej bliskie temu, jakie zawsze chciałam prowadzić. To nie jest tak, że zmagając się z depresją doświadczasz tylko i wyłącznie złych chwil, bo kiedy uzdrawiasz swoje życie, kiedy uzdrawiasz te wszystkie traumatyczne doświadczenia, jakie cię spotkały na drodze, przyczyniając się do odpalenia tej choroby, to tak naprawdę masz szansę stworzyć swoje życie jakby od zera na porządnych filarach, na filarach już takich dbających bardzo mocno o twoje granice, o twoje zdrowie psychiczne i ja jestem w tym procesie cały czas. Jest mnie tutaj jeszcze nie na tyle dużo, <laughs> jakbym chciała, dlatego że wystarczy mi sił na określone czynności i nie zawsze jestem w stanie sprostać swoim wysokim oczekiwaniom, ponieważ najwyższe oczekiwania wobec mnie mam ja sama. Zdaję sobie sprawę, że bardzo mało tutaj dawałam Wam wartości w <laughs> ostatnim dłuższym czasie. Do tego jeszcze nie wypuściłam nowych produktów, a zapowiadałam między innymi, to znaczy wypuściłam nowy produkt pod postacią wyzwania Zdrowa Redukcja, które jest nakręcone zupełnie od zera. To jest sześćdziesiąt filmików takich w trybie bardziej TikTokowym, gdzie masz takie krótkie lekcje, przerabiasz je sobie i możesz rzeczywiście w szybki, fajny sposób zdobyć sobie tą wiedzę dotyczącą zdrowej redukcji i podejścia długoterminowego do utraty wagi. Między innymi też w tym czasie, kiedy już byłam chora, wydałam też dietę na trądzik, wydałam też wyzwanie jelitowe, które z przyczyn technicznych, powiedzmy sobie, zniknęło ze strony i które, nad którym teraz pracujemy, żeby je, je ponownie przywrócić dla wszystkich uczestników, którzy to wyzwanie już kupili, ale też dla y, osób, które będą tego wyzwania potrzebować y, i będą chciały je sobie nabyć w najbliższym czasie. Materiały graficzne, których była cała masa, są odświeżone, treści maili są również odświeżone, więc to wszystko fajnie będzie załadowane w najbliższym czasie na stronę. A ja też oczywiście mam na półce odłożone szkolenia dwudziestominutowe, czyli szkolenie dotyczące tarczycy, insulinooporności, I B S i hipoglikemii. To są takie moje koniki, które uwielbiam i no, one się zbliżają. Ja wiem, że ja mówię, że one się zbliżają, bo to wszystko we mnie dojrzewa. Natomiast muszę się też uporać z innymi rzeczami, bo oczywiście to zdrowienie ma wiele aspektów. Kiedy się swoje życie odstawia na bok i nie jest się w stanie normalnie funkcjonować, to nawarstwiają się różnego rodzaju zaległości, różnego rodzaju zobowiązania. No ja też mam ze sobą córkę, więc oczywiście jej szkoła, jej obowiązki, jej życie, <laughs> jej zdrowie psychiczne w obliczu mojej choroby było dla mnie priorytetem. Oczywiście moje zdrowienie, ale też no tutaj cała nasza ekipa, czyli pieski, kotek, cała, cała struktura naszego domu też jest na mojej głowie, więc nawet chorując i tak dość wysoko musiałam funkcjonować. A też jakby całe życie byłam przekonana, że zarówno pieniądze da się jakoś skombinować, jak i że na tyle dbam o swoje zdrowie i o swoje przede wszystkim zdrowie mojego mózgu, że zawsze sobie poradzę. No ale okazało się, że pracując głową straciłam totalnie dostęp do tej swojej głowy i ona tak co jakiś czas była odblokowywana na przestrzeni tej choroby i wtedy ja oczywiście rzucałam się w taki szybki powrót do pracy, ale cały czas się tego uczę, tej właśnie pokory i takiego znormalizowania i dopinam też już różne rzeczy, ponieważ no nie ukrywam, że też rozpoczęły mi się już dłuższy czas bardzo duże problemy finansowe, które no, wynikają z wcześniejszych kredytów i głupich decyzji finansowych po prostu podejmowanych w wcześniejszym życiu. To jest dłuższa historia <laughs> na książkę, na podcast, na wszystko, ale generalnie no, no tak jest. Więc oczywiście kiedy została mi odcięta pomimo ogromnych chęci wyjścia i z choroby i też wyjścia z tych problemów finansowych, możliwość po prostu pracy i wiecie, <laughs> nawet nie wiem, no reklamowania wam moim, moich produktów, ja po prostu byłam jak warzywo w tym aspekcie, no to, to oczywiście te problemy finansowe się nawarstwiają. No i tutaj w dorosłym życiu no nie ma żartów, e, dlatego że to wszystko są poważne konsekwencje i ja między innymi, kiedy już moja głowa stanęła na tyle na nogi, żeby podejmować jakieś racjonalne decyzje, to rzeczywiście podjęłam decyzję o tym, że no, sprzedam aktualny dom, w którym mieszkam. To nie jest taki dom, w którym ja planowałam żyć do końca życia, ponieważ ja od zawsze widziałam siebie w malutkim domu, w jakimś siedlisku wśród przyrody i, i, i gdzieś tam ze zwierzętami i, i tak dalej. Ten dom był takim domem przejściowym, w którym mieliśmy tutaj, dopóki się nie wybudujemy z moim partnerem yy, ówczesnym, funkcjonować. Więc w pewnym sensie jest to całkowite zamknięcie byłego <laughs> rozdziału w życiu i całkowite rozpoczęcie drogi na nowo, ale nie ukrywam, że żyjąc tutaj sama, jestem też daleko od mojej rodziny, bo też tak się tutaj sprowadziłam za tą miłością i tak dalej. Oczywiście, żeby nie było, ta miłość nie jest jedynym przyczynkiem mojej choroby. Było ich wiele. Jest to sytuacja o wiele bardziej skomplikowana, ale to na kiedyś. Natomiast do czego zmierzam? No też podjęłam decyzję o tym, że żeby wyjść z tych problemów finansowych, to po prostu sprzedaję dom. Jestem właśnie w trakcie robienia tego wszystkiego i no przy tej ilości gdzieś tam obowiązków, różnych rzeczy, które mam już jak zdrowieję, wiesz, zabierania się po prostu za <laughs> Za te zaległości. No wyobraź sobie, że masz zaległości, nie wiem, chociażby z kilku miesięcy, a ja tu mam zaległości na różnych polach życia, no mniej więcej z półtora roku, więc jest tego bardzo dużo i nie zawsze wystarcza mi na pracę. Ja się oczywiście bardzo staram, bardzo dbam o to swoje zdrowienie. Między innymi teraz też korzystam z takiej dodatkowej terapii, na którą udało mi się dostać na N F Z. Korzystam sobie właśnie z takich zajęć dziennych w ośrodku rehabilitacji psychiatrycznej i to jest wspaniałe, dlatego że tutaj, no właśnie będąc po prostu zdana sama na siebie, no oczywiście mam tutaj sąsiadów, znajomych, ale to, no to nigdy nie jest to, co przyjaciele na miejscu, czy rodzina, taka wspier- ta część wspierającej rodziny na miejscu. Więc rzeczywiście bardzo mi to pomaga i, no i na wielu płaszczyznach właśnie staję na nogi coraz bardziej, ale przede mną właśnie, wiecie, i sprzedaż mieszkania, i przeprowadzka, i organizacja nam nowego życia, jest tego bardzo, bardzo dużo. I też nie jestem w stanie, no bo ja bym chciała oczywiście wszystkie produkty odświeżyć, wiecie, z nowym logo, z nową energią yy, i tak dalej, ale to jeszcze nie jest możliwe. Przyjdzie na to czas, kiedy już sobie usiądę yy, w nowym miejscu na spokojnie. A teraz w zasadzie yy, no będę starała się jeszcze oczywiście nagrać właśnie te kursy, yy, te krótkie, jak już tylko się uporam z właśnie wystawieniem domu i z tą <laughs> organizacją. I co? No i praca jest właśnie tym kolejnym aspektem, nad którym już nareszcie mogę w szerszej y, części pracować, bo te inne rzeczy już są y, utulone, że tak powiem, objęte y, procesem terapeutycznym, uzdrowione w dużym stopniu. Więc teraz przychodzi czas na kolejne i kolejne, kolejne schody prowadzące do takiego pełnego wyzdrowienia. No a zdrowie to nie jest tylko jakby zdrowie fizyczne, ale też zdrowie psychiczne, zdrowie na płaszczyźnie społecznej, zdrowie na płaszczyźnie chociażby finansowej właśnie. Więc zanim odzyskam taką zupełną pełnię zdrowia, to jeszcze trochę czasu. I choć w obecnych czasach wydaje się, że to trwa strasznie długo, to jednak z perspektywy tego, co doświadczyłam, no jestem z siebie dumna, bo, bo naprawdę jak na te wszystkie doświadczenia, to to tempo jest i tak super. I też super jest to, że na tyle to uzdrawiam, że nie będę tego ciągnąć za sobą na, do końca życia. To znaczy będę to ciągnąć za sobą jako pewnego rodzaju doświadczenie, ale nie będzie co, to coś, co przekreśla moje życie e, już na dalszy czas. A oczywiście ja z pracą, e, ponieważ moja praca, dietetyka kliniczna, w ogóle wszystkie tematy dotyczące zdrowia jedzenia, e, to są tematy pasjonujące mnie od wielu lat.
Więc oczywiście powrót do pracy jest tym, na co bardzo czekam, ale właśnie to, o tą główkę muszę tutaj ze wszelkich stron dbać. No i w obliczu właśnie tych wszystkich wyzwań, które teraz przede mną, czyli wyprowadzki, organizacji sprzedaży, całego nowego życia, rzeczywiście jeszcze nie wystarczy mi na tyle sił fizycznych i psychicznych, żeby ogarnąć pracę na sto procent, choć oczywiście cały czas właśnie będąc w terapii i tak dalej, no będę się starała, więc tutaj być może coś się uda wykluć. Natomiast też nie chcę, żeby to było takie zrobione, no bo wiecie, teraz w czasach G P T mogłabym tak naprawdę taki kurs dwudziestominutowy wypuścić w jeden dzień, bo to napisałabym sobie z czatem scenariusz, stanęła przed kamerą, z promptera odczytała i, i, i jest to do zrobienia <laughs> oczywiście w jeden dzień, no ale ja tak nie potrafię, ja muszę to wszystko mieć przemielone, z moją interpretacją, z takim przedstawieniem, wiesz, od serducha, żebyś po prostu czuła, że to jest, że to jest takie dla Ciebie i że to jest też takie z głębi mnie. Dlatego właśnie ten proces tak przesuwam, bo jestem, no jakby wierzę w to, że ta energia też, z którą to nagrywam dla siebie, jest istotna i gdzieś podświadomie to wyczujesz. Więc też no, najpierw trzeba troszeczkę nazbierać tej obfitości, żeby móc się nią podzielić. No i też jakby do, <laughs> dobiegając tutaj końca, chcę Ci też powiedzieć o wyprzedaży, dlatego że w SanDiet obecnie trwa wyprzedaż i ta wyprzedaż jest duża, bo to jest minus pięćdziesiąt procent na wszystkie diety oraz e-booki. Dlaczego? Dlatego to nie jest związane z tym moim kryzysem finansowym, dlatego że no, <laughs> żeby pokryć ten kryzys, to wiecie, to, to, to jakby mm, ile bym się nie napracowała, no to jeszcze bardzo długo. Natomiast zmierzam do tego, że ja tak naprawdę chciałabym się pozbyć starych produktów związanych jakby ze starym SanDiet, między innymi jeżeli chodzi o logo i pozostałości innych tutaj osób w gronie sandietowym. Natomiast no jeszcze nie mam do tego ani głowy, ani czasu, ani nawet funduszy, żeby się tutaj zabrać od, te, od tej strony fajnie graficznej i tak dalej. Więc ta wyprzedaż bardziej dotyczy tego, żebym mogła na przykład niektóre rzeczy zlecić gdzieś tam w międzyczasie, typu przerabianie grafik, które są już gotowe, ale trzeba je odświeżyć. No i, i jakby to są takie pożegnalne produkty, dlatego że te produkty znikną. Nie wiem do końca, kiedy znikną. Najpierw chciałam, żeby one zniknęły w Dniu Kobiet, ale oczywiście to się tam przedłużyło, no bo właśnie w moim życiu się tutaj dużo rzeczy klaruje, dużo rzeczy się dzieje na bieżąco, więc ta wyprzedaż na, no sobie trwa, ona nie wiem ile jeszcze potrwa, może ze dwa trzy miesiące, może do Black Friday, może do końca roku, zobaczymy, jak mi się to wszystko ułoży, bo to są super produkty, super diety, super e-booki, jest tam mnóstwo świetnej wiedzy, mnóstwo praktyki, doskonałe rozwiązania. Natomiast no ja bym chciała je po prostu odświeżyć, dać ci w nowej formie, ale to jeszcze nie jest ten czas. Stąd ta wyprzedaż, żeby trochę się jakby pożegnać ze starym i zapraszać coraz bardziej nowe.
I zachęcam Cię serdecznie do tego, żeby z tych produktów skorzystać, bo wszystkie diety są skomponowane w taki sposób, żeby były przeciwzapalne, żeby były dietami dietoterapeutycznymi, czyli żeby spełniały swoją rolę również terapii żywieniowej w danej jednostce chorobowej, jak i bez tej jednostki chorobowej. Wszystkie mają, bo to są takie zasady, które, których ja się trzymam od zawsze we współpracy z moimi pacjentami i które przez te wszystkie lata mojej praktyki, przez tysiące osób, którym pomogłam, sprawdzały się rewelacyjnie. I to są też zasady związane z niskim indeksem glikemicznym tych diet, z wysoką zawartością błonnika, przede wszystkim błonnika rozpuszczalnego, a zatem mamy tutaj dobre do, dożywienie mikrobioty, wsparcie układu pokarmowego na wielu płaszczyznach, bo to również wydzielanie żółci, wydzielanie soków trawiennych, nie tylko zadbanie o mikrobiotę jelitową. No i oczywiście do tego mamy przecenione kursy, czyli kurs dotyczący tego, jak poradzić sobie z problemami jelitowymi, a zwłaszcza z SIBO od początku do końca, czyli od podejścia do właściwej diagnostyki, przez właściwe podejście do, do diety, do suplementacji, do całego jakby zrozumienia problemów jelitowych i poradzenia sobie z nimi. Dodatkowo kurs o P C O S, czyli zrozumienie hormonów płciowych, zrozumienie tego, skąd ten problem się bierze, jakie są najnowsze zalecenia co do poradzenia sobie z zespołem policystycznych jajników, jak i przecenione są również e-booki, czyli e-book dotyczący diety lekkostrawnej w tym nowoczesnym podejściu, gdzie uczymy się odpowiedniej obróbki produktów, gdzie ta dieta to nie są tylko suchary i kleiki, tylko bogato odżywcze produkty, bogato odżywcze jedzenie, które macie wyprowadzić również z tego stanu osłabienia, w jakim potrzebujesz diety bardziej lekkostrawnej. Do tego e-book o SIBO, czyli właśnie od A do Z uporządkowane już w trybie nie kursu mówionego, tak jakbyś miała konsultację ze mną, tylko w formie właśnie spisanej, co jest bardziej uporządkowane, rozwinięte pisemnie różne tematy, bo inaczej się mówi, ja kurs prowadzę bardziej tak, jakbyś była u mnie na konsultacji i tłumaczę Ci no jakby od A do Z, jak się tym zająć, a e-book jest oczywiście takim procesem, gdzie jest to rozpisane bardziej jak w książce i, i tutaj więcej szczegółów można uwzględnić. I podobnie e-book dotyczący całego zdrowia układu pokarmowego, czyli co piszczy w jelitach, i tam mamy zarówno kwestię profilaktyki, dbania ogólnie o układ pokarmowy, jak i chorób, czyli na przykład Helicobacter pylori, zespół jelita drażliwego, problemy z zaparciami, problemy z biegunkami, wzdęcia, to wszystko i sprawdzone metody, plany suplementacji, wskazówki żywieniowe, najważniejsze patenty dotyczące stylu życia, wszystko tam jest upakowane i teraz też jest to w cenie minus pięćdziesiąt procent. Także chcę Ci o tym poinformować, bo w zasadzie zbieram się, jak widzisz, promocja miała trwać do marca, a ja o tym mówię pierwszy raz <laughs> w tym roku, więc rzeczywiście chcę Cię o tym po prostu poinformować, że to jest, dać znać, co u mnie.
w jakim kierunku sobie to zmierza, uspokoić Cię, że no tutaj główka pracuje, żeby <laughs> wrócić i żeby dawać Wam jak największą wartość, no bo oczywiście tutaj edukacja i no i po prostu no, ta dietetyka, to jedzenie, te schematy talerza, to wszystko to leży w moim serduchu i mam się czym dzielić i chcę się tym z Tobą dzielić, natomiast potrzebuję właśnie tutaj robić to wszystko w zgodzie z tym, jak wygląda obecnie moje życie i z tą pielęgnacją odzyskiwania coraz większego dostępu do tych tam komóreczek szarych, które mają te różne kwestie w sobie fajne zapisane. Więc no tak, taka mała aktualizacja. Myślę, że Ci się to należy, dlatego że mnie obserwujesz. Jeśli <laughs> dotrwałaś w ogóle do końca, to bardzo Ci dziękuję. Chcę się z Tobą właśnie tak szczerze podzielić tym, jak sytuacja wygląda i po prostu dać znać, w jakim kierunku zmierzam. I na pewno jest to kierunek dbania i o moje, i o Twoje zdrowie. Także pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia.